Hej, witajcie drodzy widzowie, arykot265, kłaniam się nisko i zapraszam was na spotkanie towarzyskie w ramach kariery menedżerskiej reprezentacji Polski Arkadiusza Kotnowskiego. Wtorek był pierwszy odcinek, a dzisiaj drugi odcinek z kariery menedżerskiej Arkadiusza Kotnowskiego reprezentacją Polski, Mecz towarzyski reprezentacji, towarzyskie spotkanie Islandia kontra Polska, bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania. W konfiguracji oni mają niebieskie, to my sobie weźmiemy zmień strój. O, czerwono-biało, będzie się ładnie odznaczało. <laughs> Nie czuję, że rymuję, wiem o tym. I teraz będzie oczywiście granko. Gramy Polskę. Ustawienie widzicie na ekranie 4-4-2. Zaczynam.
Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. A komentować będzie dziś dla Państwa nasz duet Tomasz Smokowski i siedzący obok mnie Jacek Laskowski. Islandia zmierzy się z naszą drużyną narodową.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Wiecie co? Dam trochę głośniej. Wybaczcie, że będziecie moją rękę widzieli. Nie, znowu leci mi ten kuźwa. Dobra, teraz jest.
Tak wygląda skład gospodarzy na to spotkanie. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Widzimy teraz skład gości na to spotkanie. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego 1-4-4-2.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwiobieg drużyny.
Piątkowi jeszcze nie zmienił numeru, to poprawimy mu ten. Jak?
Gwizdek i zaczęło się. Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Jan Bednarek niecelnie podawał. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
To jest facet, który doskonale panuje nad piłką, często wręcz nie sposób mu ją zabrać. Jest doskonałym dryblerem, pewnym siebie, świetnie wyszkolonym technicznie. Tacy gracze są prawdziwą zmorą obrońców.
Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Rywal bez problemu odbiera im piłkę. Nie można tak podawać, stojąc między słupkami.
Aj, nie ma.
To był chyba strzał z zamkniętymi oczami, bo ciężko to inaczej wytłumaczyć.
Było zdecydowanie daleko od bramki, a także daleko od jakości, jakiej oczekujemy na tym poziomie grania w piłkę.
Jest coraz bliżej pola karnego. Próbuje szczęścia, ale strzał zablokowany. Niedobra teraz decyzja Piotra Zielińskiego.
Nie mogę. Kurwa.
Strata, rywale przy piłce. Są coraz wyżej z piłką, jak to rozegrają? I przy piłce Sigurdsson. Dobre uderzenie, niezła obrona, piłka wciąż w grze. Nie, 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 już nie. Akcja przerwana, spalony. Polacy mają sporo przestrzeni wzdłuż linii bocznej.
I teraz idzie w kierunku środka. Musi to strzelić teraz! 1-0!
Jest!
Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
Biało-czerwoni mają prowadzenie. Trzeba tylko je obronić. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki.
Polacy sporo biegają, tyle że za piłką, a nie z nią. Zaraz, zaraz, faul to jest groźne.
No faul, panie, ewidentny.
Dobrze się zapowiadał ten atak, ale po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę.
Żółta, dziękuję żółtko. Nawet czerwony bym pokazał w tym momencie.
Takie przewinienia zawsze trudno ocenić, bo trzeba jednoznacznie zdecydować, czy faul uniemożliwił wykorzystanie czystej sytuacji strzeleckiej, czy nie. A to nie jest takie oczywiste.
Tak, przepisy pozostawiają spore pole do interpretacji. Tym razem skończyło się tylko żółtą kartką.
Inaczej chwycę między dwa palce. Nie, dobra, zróbmy to na krótko.
Szybkie podanie z rzutu wolnego do kolegi obok. Ma teraz szansę na gola. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Rywal naciska, może zaliczyć stratę. Dobre przerwanie akcji rywala. Przejmują teraz piłkę po wejściu Zielińskiego. I tracą teraz posiadanie piłki. Zablokowany ten strzał.
Obronił, ale piłka w grze. Sędzia przerywa grę. Rozpoczną poszkodowani Polacy. To interwencja, rywal bezradny.
Panie, gwiżdż pan. Dziękuję.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszy. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Sigurdsson. Cała boczna strefa boiska jest wolna. Gylfi Sigurdsson. Płynnie wymieniają piłkę, szukają okazji do zaatakowania. Rzut rożny. To jest szansa na wyrównującą bramkę.
Ależ teraz kibice reagują na ten korner. Pragną z całego serca, aby przyniósł im wyrównującą bramkę.
Traci piłkę po tym doskoku. Myślę, że ten zawodnik może być z siebie zadowolony po pierwszej połowie, nie sądzisz?
Chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem.
No, gdyby to weszło, dalsza część meczu inaczej by wyglądała. Dwukrotnie powiększyliby przewagę. Minimalnie się pomylił, piłka się odbiła i rezultat ciągle niepewny.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Mamy gola, proszę Państwa!
Nara.
Prowadzą dwiema bramkami, w pełni zasłużenie.
Jest i powtórka gola, strzał na krótki słupek. Pogratulować sprytu i celności, ale też można mieć pretensje do obrony. W tym miejscu raczej nic nie powinno im zagrażać, a mimo to tracą bramkę.
Na razie 2-0.
No.
Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Tracą teraz piłkę, bardzo źle podał. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Z piłką Robert Lewandowski. Przeciwnik liczył
Inaczej. Dobra, lewy piątek odpocznie. Wejdzie Milikuś. No lewy też niech odpocznie. Kownacki, Zieliński, Szymański. No i takie zmiany robimy.
na gola, ale już po zagrożeniu.
Sigurdsson ma teraz piłkę. Szansa na poprawę wyniku. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Ogarnia teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach.
Tak się broni.
Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie...
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. I tym samym prowadzą różnicą 3 goli.
Nara!
Po prostu muszą to wygrać.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Cisnął tam futbolówkę strzelec, uderzając przy krótkim słupku.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. I ładnie mija teraz rywala. To była całkiem niezła próba w dogodnej sytuacji, a jednak nie udało się.
Bardzo mocny strzał, szkoda tylko, że nieprecyzyjny.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Udane wejście, akcja przerwana. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań. Gwizdek, dobra decyzja sędziowska teraz, bez pośpiechu, tak żeby najpierw zobaczyć, czy z tej akcji coś będzie mimo faulu. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb. Ale piłka trafia jednak do obrony, nic z tego nie będzie. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Zablokowany ten strzał. Skuteczny pressing teraz, uwaga! Szczęsny, nie ma bramki, znakomicie.
Tak się powinno.
Rebus. Pozostało już tylko 120 sekund. Wolna flanka, jest tam sporo swobody do przeprowadzenia akcji. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. A teraz będzie dobra okazja. Wciąż muszą uważać. Niezły strzał, ale brak. I jest ostatni gwizdek i słychać charakterystyczny gości.
Także 3-0 i kończymy imprezę, także nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale,
Bardzo cenna wygrana należy się.
Wspaniałe wynik, prawdziwie siły.
łapek w górę, komentarze pod filmem.
Cały zespół wygrał kompromisami w każdy świetnie wykonywał swoje zadania.
Do usłyszenia, to wszystko na dziś. Łapki w górę, suby z dzwoneczkiem, komentarze zostawiajcie pod filmem.
Robert Lewandowski zaliczył kolejny doskonały mecz, do jakich nas zresztą przyzwyczaił.
Na dziś, a i właśnie się żegnamy. Słyszymy się jutro. Do jutra, trzymajcie się, cześć, pa!
W świetnej formie jest Polak.
Świetnie mu się dzisiaj ten mecz ułożył. Zdobył ważnego gola, pomagając drużynie wygrać. Oczywiście zapytany zapewni, że najważniejszy był dla niego.